Nie chcę żyć. Życie nie ma sensu. To myśli towarzyszące, gdy doświadczamy utraty czegoś, czego nie można kupić. Stracimy zdrowie lub bliską osobę. Przeszłam przez śmiertelną postać niewydolności wielonarządowej, tracąc wcześniej jedyną córeczkę Weronikę. Wbrew przypuszczeniom przeżyłam, wyszłam ze stanu wegetatywnego. Pokonałam strach przed życiem, pokonałam stres pourazowy. Jestem aktywną, pogodną osobą. Boimy się nieznanego. Popadamy w stany depresyjne na skutek braku wsparcia. Pokazuję wraz ze specjalistami w przyjazny sposób, czym jest niewydolność wielonarządowa, uszkodzenia neurologiczne. Jak wiesz, z czym masz do czynienia, kim jest twój przeciwnik, wiesz, jak się przeciwstawić, na co się przygotować. Wskazuję, jak kontynuować powrót do zdrowia w warunkach domowych. Poprzez doświadczenie empiryczne oraz kształcenie się naukowo w tym kierunku chcę pokazać, że nie musisz bać się choroby. Jest nadzieja. Dzisiejszym gościem jest pani psycholog kliniczna w trakcie specjalizacji neuropsychologicznej. Witam.
Witam.
Od razu zapytam się, czym różni się psycholog kliniczny od tego nieklinicznego?
Psycholog kliniczny jest to psycholog, który pracuje z osobami, które mają różne zachowania, objawy, które nie mieszczą się w szeroko pojętej normie kulturowej, społecznej.
Do czego nawiązuje dziedzina neuropsychologii w takim wypadku?
Jest nauką, która zajmuje się analizą uszkodzeń różnych części mózgu i wraz z skutkami, które te uszkodzenia powodują, a także diagnostyką ich i opracowywaniem różnego rodzaju metod terapeutycznych.
Czym zatem jest mózg z punktu widzenia psychologa klinicznego?
Mózg jest to centralny narząd układu nerwowego, który się składa z wielu miliardów neuronów.
Dlatego też pewnie dochodzą hormony, czyli takie połączenia biochemiczne.
Tak. I ten układ jest złożony z różnych systemów. Mamy centralny układ nerwowy, somatyczny układ nerwowy, ośrodkowy, obwodowy.
Tutaj właśnie widzimy, że mózg składa się z takich półkul i ciekawe jest to, że każda część w tym mózgu odpowiada za coś, tak?
Tak, mózg cechuje asymetria.
Czyli
Każda z półkul odpowiada za różne funkcje.
możemy tutaj pokazać, to jest
To jest lewa.
lewa, a to jest prawa. Za co odpowiada lewa półkula?
Tak. Lewa półkula przede wszystkim odpowiada za funkcje abstrakcyjne, za myślenie abstrakcyjne, za przewidywanie skutków, za Planowanie nawet sekwencji ruchowych także związane jest z mową.
A prawa półkula?
Prawa półkula dla neuropsychologa jest istotna w związku z tym, że zajmuje się funkcjami wzrokowo-przestrzennymi, orientacją przestrzeni, pamięcią przestrzenną, wzrokową.
A gdzie znajduje się pamięć w tej całej strukturze?
Za pamięć odpowiadają struktury przyśrodkowych płatów skroniowych i kompleks hipokampa przede wszystkim.
Gdzie to możemy tutaj pokazać na tym?
Mamy dwa hipokampy, po lewej i po prawej.
To gdzie to jest? To jest to?
To jest płaty skroniowe, przyśrodkowe płaty skroniowe.
Aha, to są te tutaj. Okej, i to odpowiada za pamięć. Jeden i...
Prawa półkula przede wszystkim pamięć wzrokowa, lewa półkula pamięć słowna, słów.
Aha, czyli już jeżeli uszkodzimy jedną z półkul, to nie znaczy, że całkowicie utraciliśmy pamięć.
U każdego jest inaczej. Czasami uszkodzenie tylko prawej, tylko lewej może powodować uogólnione deficyty amnestyczne, a nie tylko jednej modalności wzrokowej albo werbalnej.
Teraz przechodzimy do tych pacjentów ze śpiączki, czyli jeżeli wystąpił udar krwotoczny czy krwotok śródmózgowy i zostaje uszkodzona jedna z tych półkul, należy spodziewać się w takim wypadku również tego, że te funkcje znikną, będą upośledzone.
Mogą, ale nie muszą. To zależy od rodzaju uszkodzenia, jaki to jest czynnik uszkadzający.
Mhm.
To też jest istotne, jaki jest potencjał intelektualny poznawczy tej osoby przedchorobowy.
Aha.
Istotne jest, jeśli chodzi o udary, czy to jest krwotok, czy to jest udar niedokrwienny, czy to jest uraz mechaniczny, czy może guz.
Mhm. Jeżeli zostanie uszkodzona jedna część, to mózg ma możliwość zastąpienia utraconej funkcji.
To, co jest uszkodzone, przejmują inne obszary mózgu.
Czyli nie należy się bać, jeżeli coś zostanie zniszczone, że nigdy nie odzyskamy takiej umiejętności.
To dopiero wychodzi w czasie rehabilitacji. Wiadomo, że po udarze część funkcji się poprawia po prostu w okresie samoistnej poprawy.
Przejdźmy jeszcze na początek, kiedy następuje uszkodzenie mózgu. Zwykle wtedy pacjent znajduje się w trakcie śpiączki, czy to śpiączki, która nastąpiła w sposób naturalny, czy intubowanej. Co dzieje się wówczas z mózgiem?
Mózg działa nadal, ale uszkodzona i zaburzona jest reaktywność na bodźce i obniżony jest poziom pobudzenia.
Mhm.
Pacjent w stanie śpiączki. Wiem, że przeprowadzane są już wtedy diagnozy. Na czym polegają te diagnozy, czemu one służą?
Z mojego punktu widzenia to są różne skale obserwacyjne, na przykład Glasgow, i po prostu na podstawie tej skali ocenia się różne cechy i objawy pacjenta, na przykład reaktywność na bodźce wzrokowe, słuchowe. Skale te służą temu, żeby porównywać postępy, jakie są w stanie pacjenta.
A jak wygląda taka diagnoza w momencie, kiedy pacjent jest już wybudzony, ale nadal jest niewerbalny?
Bada się wtedy reaktywność na bodźce wzrokowe, słuchowe. Mamy takie urządzenie CyberOko, które umożliwia pacjentowi jakąś komunikację z otoczeniem, o ile jest uzyskany stan minimalnej świadomości.
Mhm. I to wszystko zapisuje się, tak? To jest wszystko pisane, badania opisowe.
Tak.
Przechodzimy do kolejnego stanu, kiedy pacjent zostaje wypisany ze szpitala, porusza się, jednak nadal ten mózg nie pozwala w pełni sprawnie funkcjonować. Udaje się do psychologa klinicznego. W jaki sposób jest badany stan uszkodzenia, jak wygląda ta diagnostyka.
To zależy, co wychodzi z wywiadu z pacjentem, o czym mówi, na co się skarży, co mu w życiu przeszkadza. I to jest podstawa zaplanowania diagnostyki neuropsychologicznej.
Znaczy ważne chyba też jest też to, żeby miał ze sobą całą dokumentację badań.
Tak, analiza dokumentacji, ale też rozmowa z rodziną, z bliskimi, wywiad też jest źródłem.
To jest tylko wywiad, a czy są jeszcze jakieś inne ćwiczenia, programy, zadania?
Tak, jest wiele na rynku programów komputerowych, które są dedykowane do ćwiczenia różnych funkcji pamięci, myślenia, percepcji wzrokowej, ograniczonego pola widzenia, zaburzenia percepcji wzrokowej, wyobraźni przestrzennej. Wszystkie programy umożliwiają ćwiczenie, ale w warunkach takich sztucznych.
W warunkach sztucznych, czyli można to pobrać, tak?
Sztucznych. Tak. Są takie, które każdy może pobrać, są takie, które można kupić przez internet.
Wiem, że też jest jakiś taki zestaw badań, który mają tylko psychologowie kliniczni i nie jest on dostępny.
Tak. Niektóre z tych testów, narzędzi znajdują się w pracowni testów psychologicznych. Żeby je kupić, trzeba mieć dyplom magistra psychologii. Można też kupić na stronach zagranicznych takie testy.
A czemu służą te testy?
Diagnostyce neuropsychologicznej osobowości.
Testujemy, jaki jest stan i za jakiś czas weryfikujemy, czy on się poprawił.
Różnym rzeczom służą, ponieważ na przykład osobowość jest konstruktem, który jest niezmienny, raczej stały. Znaczy osobowość się w ciągu życia dużo nie zmienia.
Jak wygląda poprawienie funkcji kognitywnych mózgu?
A mamy na rynku wiele dostępnych programów do ćwiczenia funkcji poznawczych. One umożliwiają ćwiczenie ograniczonego pola widzenia, zaburzenia percepcji wzrokowej, pamięci, myślenia, planowania, ale to jednak cały czas są sztuczne warunki. Popularnością cieszą się one jednak bardziej wśród dzieci, młodzieży. Jeśli ja mam osobę dorosłą w terapii, która tych funkcji nie ma aż tak bardzo zaburzonych, to ja raczej prowadzę taką terapię opartą na wprowadzaniu tej osoby w prawdziwe życiowe sytuacje. Robię eksperymenty behawioralne i uczę pacjenta modyfikowania tych zachowań i obserwujemy, jak to pacjentowi idzie.
Taka powtarzalność gwarantuje poprawę.
Tak, tak.
Czy zgłaszają się też do Pani osoby, które nie są po różnych wydarzeniach medycznych, chorobach, tylko ze względu po to, żeby poprawić sprawność swojego mózgu?
Tak, takie osoby przychodzą i czasami okazuje się, że to nie funkcje poznawcze są przyczyną ich problemów, ale bardziej właśnie zaburzenia emocjonalne, stres, trudne sytuacje życiowe. I te osoby to tak spostrzegają, że to jest pamięć, ale to o pamięć może wcale nie chodzi.
I wtedy również Pani podejmuje się takiej terapii, czy jest przekierowana ta osoba do kogoś?
Zachęcam osobę do podjęcia psychoterapii.
Czy jest też odrębna dziedzina już?
Tak, odrębna, tak.
Co możemy robić na co dzień w momencie, kiedy chcemy, żeby nasz mózg był sprawny, żeby jak najdłużej nam służył? Czy są jakieś metody?
Ja wychodzę z zasady, że organ nieużywany zanika i podobnie z mózgiem. Jeśli go nie ćwiczymy, będzie gorzej działał. Po prostu trzeba jak najwięcej ćwiczyć i podejmować jak najwięcej aktywności poznawczej, intelektualnej, rozwijać się zawodowo, społecznie.
Czyli być może też poniekąd ograniczyć te wszystkie smart urządzenia.
Te smart urządzenia powodują, że mniej się używa pamięci, bo wszystko mamy zapisywane. No ale może pamięć wcale nie jest taka aż bardzo potrzebna.
To też jest drugie.
No, taka bardzo dobra pamięć nie jest jakoś bardzo potrzebna człowiekowi.
Im człowiek jest starszy, tym mózg gorzej funkcjonuje, czy to niekoniecznie jest ze sobą powiązane?
Może tak być, ale wiadomo z badań naukowych, że w zdrowej starości nie ma miejsca na otępienie. To, że ktoś ma 80 lat, nie musi oznaczać, że on będzie miał otępienie.